Witam ponownie w Assassinie 4. Tak jak pamiętacie, na końcu pierwszej części rozwaliło nam okręt. Teraz musimy dopłynąć do brzegu, tak to też czynimy. Jak widzicie, fajnie wszystko ułożone, grafika dookoła, wrak statku. Naprawdę ładnie to wszystko wygląda. Na shifcie dopływamy na sprincie do plaży i zobaczymy, co nas tam czeka. Króciutki filmik. <coughs> Przepraszam. No dalej, dalej, Dyzio. Trochę się przepłynąłeś, już wykończony. No tak, zobaczyć mewy to już jest szacuneczek. Czyżby ktoś jeszcze przeżył?
Was it good for you as well?
Havana. I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best?
Na kolejny statek chcę. Musi tam dotrzeć.
100 skins.
Ciekawe, ciekawe, co mi zaoferuje, także niestety, tym razem się nie napijemy.
Keep talking.
Will you or won't you?
You don't have that gold on you now, do you?
A to cwaniaczek z bronią. Ciekawe, czy strzelę. Ciekawe, ciekawe, czy ma tyle... Oj, brak kul. No to run. Uciekamy. I co, będę musiał go gonić?
I'm on to you, Sneaksby!
Wygląda na to, że tak, więc biegniemy za naszym koleżką.
Come on, mate. We're off to a bad start.
Ciśniemy wrotki i biegniemy. No dalej, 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 bo już nam trochę uciekł.
It's 100 leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
No dawaj, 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 góra, góra, góra. Ładnie, wszystko pięknie się wspina, tak jak w poprzednich częściach, więc naprawdę jest to dopracowane. Nie można tutaj ponarzekać nic z tego. I teraz co? Zwiśnięcie na dół. Ładna, piękna okolica dookoła. Nie będziemy zwisać, musimy tam przeskoczyć. Także rozpędzę się. No, hulaj. Jeszcze raz, no i teraz.
I jeps. Pięknie to wyszło. Naprawdę. Mam nadzieję, że pierwsza część, którą nagrałem z tej gry, wam się chociaż troszeczkę spodobała. Za dużo co prawda tego nie było, no ale myślę, że było na czym oko zawiesić. Nie wiem, czy tu mam wejść wyżej, czy iść na taki punkt obserwacyjny. Zajebiście to zrobili, no. Bajerka, co nie? Pięknie to wygląda, lecimy tam do góry. Musimy kogoś dopaść. Nie zapominajmy o tym, że on cały czas ucieka, a ja się tu bawię w oglądanie okolicy. Oj, wysoko, trochę wysoko. No... Robi wrażenie, co nie? Także naprawdę jest to <laughs> ciekawa gierka. Przytrzymaj do przodu i spację, więc... Poważnie? No to skaczymy. No, biegnąc przed siebie. No dobra, to już chyba trzeba takie coś zrobić. No i masz. Uff. Nie było aż tak źle, myślałem, że to jakieś... Patrzcie, jest dyzio, bierzemy go na skróty. Dawaj, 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 dawaj za nim.
Follow and I'll kill you!
Ta, ta. Szybki jest. Kuźwa, ledwo co... Naprawdę z takiej kąpieli wyszliśmy, a on tak zapierdziela.
We could work together on this!
No Dyziu i tak cię dogonię. To patrz, zeskoczył. No to ja za nim, co nie? Gdzie on tam zeskoczył? Do wody? No to ja chlups! Pięknie. Oczywiście w realu bym się tego nie odważył tak zrobić. O, o, o. A skąd on ma drugi pistolet? Już tamten nie miał kul? Postrzelił mnie, no ale to nic. Za to będzie śmierć. Biegniemy, biegniemy. I znowu ten piękny skok. Czemu cel zgubiony? Halo, halo. Aha. Czemu? Przecież jeszcze jak skoczyłem do tej wody, to go widziałem, prawda? Może nie biegłem tak jak on.
No przecież cały czas jestem blisko. Znowu wskoczył do wody. Aha, górą. No ale przecież dołem też mogłem to zrobić. Ech, mu będzie. Co nie oznacza, że go i tak nie dogonię i zabiję, więc... Kolego, już cię mam, widzę, że się męczysz. No, kontratak. I teraz kill. Jesteś mój! Przecież by to było wiadomo, więc... Nie wiem, czemu się od razu nie poddałeś? Dawaj złoto, czy co tam w ogóle masz? Diamenty. Będzie deal, będzie kaska. Liścik.
Senor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness.
Oczywiście weźmiemy sobie jego ubranie i będziemy asasinem.
If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
Krzaczki ciało, żeby go nikt nie znalazł.
Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume of the infamous Spider Senor.
Leży jak ulał, także naprawdę
Therefore, I come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed with
idziemy do statku.
Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres Orellana.
Przed nami daleka droga, więc kaptur na głowę, komin załóż.
It's
No dawaj, dawaj, Dyzio, nie ma opierdzielania się. Więc lecimy kawałeczek dalej. Co tam się dzieje?
That's really just fine.
Gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, to my się tam... Jakby tu zejść do wody? Tak na bogato. Co na bogato? Fu! No kurwa, zajebiste to jest, sorry za przeklinanie, ale... Naprawdę jest dobre. Uwolnij kupca, nowy cel. Aha. No dobra. Tam są liście zapewne. No co jest? Czemu nie mogę zeskoczyć? No dajesz, Dyzio. Oj. Chowamy się, chowamy, chowamy. No chowaj dupę. Nie rozumiem.
Nie potrafiłem się schować, więc będzie trzeba walczyć. Ach. Te zwolnienia są piękne. Aha. Rozumiem, że on się sam chowa. Dobra, co ty tam tak... Jest, jest, dobra. Zagwiżdżę może, e?
Take my sugar! Take anything you like!
Trzech. Myślicie, że dam radę? Powinienem, co? Pięknie. Jaki piękny rush. No przecież tego... Widzieliście? On przeszedł po żółwiu.
I'll pay you! Anything you like!
Nie mogłem mu tego darować, że przeszedł po moim żółwiu i musiałem go zabić.
You saved me. Profusion of thanks.
Dobra, Dyzie, uratowałem cię, więc zapierdzielamy na jakiś statek, bo tu już to trochę za dużo piasku w uszach, także lecimy dalej.
That yours? It is my vessel, yes. Here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
I can pilot her myself, no mind.
You don't mean to abscond with my ship, do you?
I'm Duncan. What's your name, friend?
Stede Bonnet.
Well, Mr.
Nie kręć tymi oczkami, tylko lecimy, lecimy na ten statek.
Let this state excites but I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
Oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together.
Jedni to lubią oglądać, ja tak nie za bardzo te wszystkie filmiki, więc...
That's what I'll have, sir.
Oj.
Ah, you put me at ease, sir.
Niepotrzebnie to przerwałem.
Believe I took you for a pirate when you first appeared.
Ale powinna być taka opcja, że jeżeli ktoś nie chce tych filmików między tymi, że tak powiem, swoim graniem oglądać, więc powinien to mieć możliwość przejścia dalej, pójścia dalej.
Did you? Uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say. Quite bright.
Ale nic, jesteśmy skazani na to, że musimy oglądać tą fabułę.
It's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
Więc lecimy dalej.
Lacking a rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship.
Dotrzyj tam, więc tak sobie płynie, spróbuję po tym drzewie.
Hardly the worst.
Nie da się? No dobra, jak się nie da, to kto pierwszy na statku. Patrz, jak grubo ściśnie, zobacz go. Ciśnij. Anty, nie rób siary, nie rób siary, Anty. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Dasz radę, dasz radę, dasz radę. Góra, góra, góra. Zobacz, zobacz. I za stery. I przyjmij stery. No i trochę pływania będzie.
She's a modest schooner, but well
Jeżeli się nie mylę, jest to 1000 ponad. O właśnie, widać to w prawym rogu.
Let's strike full.
Po prawej stronie części ekranu, o tak. Więc może zróbmy tak, że...
Ah, there's the tug of the wind in my hair. I find a bracing comfort in
Zróbmy to tak, że ten czas płynięcia, nic nie będzie to ciekawe na pewno.
the raw steam
Po prostu teraz zatrzymam, a na filmiku to przyspieszę.
That's a top steam.
really opened it up now, haven't we?
Chyba tak to zrobimy. Będzie to bardziej ciekawe.
Those sailors are quite animated by the idea of pirates lurking in waters.
Mam nadzieję, że to będę pamiętał o tym, żeby po prostu przyspieszyć. Albo ile to minutę się płynie.
Possibility. Most pirates the passage between Cuba and Hispaniola.
Dobra, zostawiamy. Przy okazji będzie można pooglądać trochę te okolice.
Yes, that is a bustling strait.
No ale kręci, kręci, kurde. Ładnie, <laughs> przypomniało mi się, jak latem płynąłem kajakiem, tak samo było.
And I have nothing
Każde brzegi zaliczone były moje.
to
Walka o życie naprawdę.
There's not a pirate living who turns back on a peg of rum.
Oh, yes. Yes, I suppose that's true.
Nie jest nic łatwego kierować taką łajbą. Co, szerokim łukiem? Czy damy radę? No masz. Chyba nami trochę zatrzęsie. Ostry skręt w lewo. I teraz rura, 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 rura. Przyjrzyj się wydarzeniu. Cyk. Przyjrzyj się wydarzeniu. No, tak się przyjrzałem, że kuźwa... Sympatycznie, no naprawdę, kuźwa. Dotarłem? Jesteśmy na miejscu i znowu ten kochany filmik.
You're a natural sailor, Duncan.
I did a decent trick at the helm some time ago. 2 years before the mast as a privateer.
Bardzo ciekawe.
Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous.
I've seen my share of strangeness, I.
Także naprawdę, jeżeli się chociaż troszkę podobają te moje filmy z nowych serii gier, dajcie tą łapkę, dla was to jest naprawdę kliknięcie. Dla mnie to jest, powiedzmy, coś więcej, no bo jednak mogę powiedzieć, że
Fantastic work. Very promising.
komuś się to troszkę podobało. Na tym etapie zakończymy to nagrywanie. Widzimy się w następnym odcinku. To już będzie trzeci odcinek z Assassina 4, więc myślę, że naprawdę warto poświęcić te 20 minut, żeby zobaczyć, jak się gra.
There you go. Welcome back.
Tutaj widzimy ładną panią, ale to w następnym odcinku, tak jak mówiłem.
Well, your numbers look good.
Trzymajcie się ciepło.
Now let's make sure we didn't break your brain, all right?
Narka, hej, cześć.